Terima kasih telah menonton! Program naprawczy Magdy Gessler. Kuchenne rewolucje. Dziś o 21.30 w TVN. Ile? Yeah. Holiday to właśnie miłość. W świąteczną niedzielę Grinch świąt nie będzie. Święta Denisa Rozrabiaki. William i Kate. W świąteczny poniedziałek Jaśła Sola. Charlie i fabryka czekolady. Fred Klaus, brat świętego Mikołaja. Wyobraź sobie.